Cześć wszystkim, z tej strony Bubba, dzisiaj gramy w SnowRunner. Jezu. Ja nie gram na padzie. O. Gram na kierownicy. No, no kampania. Wybierz. Mm, dobra. Zostawcie subika i lajka. Prawie bym o tym zapomniał. No bo jeśli nie zostawicie, to was znajdę i zaćkam moją tępą kosą. Eee, trzeba, dobra. Ostatnio powiedziano nam nam się tu we, we znaki, potrzebujemy każdej pomocy. Się za most, bo to nasza jedyna droga przez rzekę. Najpierw musisz wziąć wieżę obserwacyjną i porozejrzeć się po okolicy. Potem musisz znaleźć samochody. Dostarczyć materiały do naprawy mostu. Popróbujemy odjechać z garażu. O! Kurczę, ręka! E! Co jest? Um, czy możesz? Ech. Mm. A tak średnio bym powiedział, że to działa. Mm, spróbujmy jeszcze raz. Nowa gra, nowe ładowanie. Tutaj. Tak. Słuchajcie, bo ja tu sensitivity, żebym sobie ustawił. Znaczy się. Sobie. Halo! No czemu to nie działa? Co tu się stało?
To. Jak ja mam coś k***a zjane. Ja wiem co znaczy. Chyba to sterowanie. Mm. Spróbujmy może teraz? O! Dawaj, jedź! Szkoda, że nie, akurat nie możesz jechać w tą stronę, ale jej. Udało się. Ja sobie właśnie powiedziałem. Nie wiem. Kolejny użyłam skrzyni biegów, bo by się nie rozczaił. Oj! Oj! O! O! A to? Sprzęgiełko? Mm, trzymaj. A to już było. Kurczę, jestem trochę ciszę.
O! Cel terenu. Istnieje wiele różnych rodzajów terenu. Drogi, szutery, błoto, głębokie błoto, woda, skalne urwiska, śnieg i lód. Tylko najbardziej doświadczeni kierowcy w dobrych wyposażeniach, w wyposażonych pojazdach potrafią poruszać się w każdym terenie. Myślę o pewności unikania bezpieczeństwa. Dobra. Będę, no skręcaj tym samochodem! Kurczę, jakiś... Nie wiem, jakiś... To są... To jakieś... To są wasze... Ee, Lamborghini. Paliw. Eee, dobra. Hello? Jestem. I'll come back! O, sobie na kilka na sekundę, ale się trochę wykąpałem. Nie wiem, po co mam to za wiadomości, ale spoko. Jezus Maria, ja już wiem, jaki będę miał tytuł. Wieża obserwacyjna. Odkryję wieżę obserwacyjną. Wieżę odkrywam fragment mapy. To napraw mostu, potrzebujesz większego pojazdu, którym Otwórz materiał. Otwórz mapę psychiczną. Znajdź ciężarówkę, którą do naprawy mostu. Ha! Nie trzeba szukać. Mamy zaznaczone. No ale dobra. Tutaj tak i myszką się będę poruszał. Sesja wieża obserwacyjna. Tu mamy. O, to jest Chevrolet C K jeden. C K tysiąc pięćset. Okej. A co tu mamy? Tu mamy deseczki, tu mamy jakieś G M C. Mm. Znaczenie drogi. Um. Pierwsza ciężarówka. Jedziemy! Wsteczny. Wypas. Kurczę, jak ja nie muszę myszką tego obracać, jak mam krętło w sumie. Nie ten, ten, dobra, a jedziemy.
Pierwsza ciężarówka. To się nazywa porządna gra. Boże, tu gdzie my jesteśmy, czyli w jakiejś dziesiątej minucie, to ludzie już normalnie jakieś kończą zadania i misje w tej grze. Oni w siódmej minucie już skończyli, mieliby ciężarówkę i do, do mostu dowozili. A my nie robimy cięć. Bo my nie jesteśmy takim kanałem, znaczy ja nie jestem takim kanałem, który robi cięcia. Chyba, że, chy, chyba, że będziecie chcieli. Wtedy będę robił. A tu, tu jest normalna ścieżka. Ale ja muszę offroadem, bo nie byłbym sobą. O! Ale to źle wygląda. Um, tylko pojazd, to jest pierwszą ciężarówkę szosową. Ten pojazd czasem rozpoczął się pod drogę, więc jest wyposażony w dodatki całego cała się jakaś bagna i węgiel. Hmm. Włącz silnik i głaz. Nie poruszaj się po błocie. A włącz. O! Jedziemy! Ładno, ale mnie boli tam rano tak. Ale trzeba jakoś nagrać. O! Jak żebym to zrobił? Czekaj. O! U!
Nie wiem, czy będę robił daily. Z tej gry wątpię. Może tak co dwa dni o godzinie... No jak dzisiaj jest... Czy poniedziałek, nagrałem to poniedziałek. Jak, jakby, jak to wstaje, to jest wtorek, to następny odcinek będzie w środę albo czwartek. To już zależy ode mnie. I od mojego montowania. W sumie to od razu się montuje. Ja nie umiem montować. Proszę się mnie nie czepiać. Nie lubię zmontowania tych rzeczy. Zarządzaj. Ładuj. Aleluja. Ale mnie boli. No ale nagrać trzeba, nie? Jest pierwsza szesnaście, no ale nagrać trzeba. Zaraz nie kłamę, no zaraz jest pierwsza szesnaście. Tylko ja odcinek wam pokażę, wtedy będzie już inna godzina. Eee, tam nic się takiego nie stanie. Prawda? A! Zarządzam ładunkiem, rozładuj. Wow, ale animacje! Spoczko, nie? Ej, dla mnie się ten gameplay. Grafika nie, bo... <laughs> Nie wiem, czy widzieliście San Andreas, jaką ma grafikę, ale gameplay super jest. Naprawa mostu zbadana. Praca nad... Przy naprawie mostu idzie do przodu, ale do końca jeszcze daleko. Musisz zobaczyć kolejny ładunek na pracownię. W tartaku.
Sprawdź się okazać mapę i wróci zaraz. Nie potrzebuję mapy, wiecie dlaczego? Bo mam zaznaczone, gdzie to jest. A ja chyba to... A jeszcze te tabliczki, które się pokazują, em, na przykład, że tam jest tartak, no to ciężko jest do mnie dojechać. Oj! Dobra, czekajcie, idziemy sobie tędy. I teraz cofam. Na maksa. W prawo. Pozwalaj i jedź. Dawaj. Nie mam całego dnia. O całej nocy spać muszę. Szkoła jutro. Niestety. Lombernil. Chyba tu nie. Strzałki pokazują, że tu nie. Pra, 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 prawda? Prawda? Tędy, na spokojnie, tędy. Mm. Powiem wam fabułę tej gry. Jesteście... Żyjecie sobie spokojnie, widzę, fajnie, że jest powódź i postanowicie sobie coś z tym zrobić. Tak to wygląda w moich oczach. Siadacie do auta i no i... No. Deski, P, zalicza czas do wykonania zlecenia. Przyrządzę ładunkiem deski raz. Osobników. Dobra, wracamy. Tamtędy chyba. Dobra, tędy. Mam to gdzieś. Idziemy tędy. Że to będzie łatwiej. Mam to gdzieś, idziemy sobie tędy. A co, że mnie teraz walnął? To nikt nie wie.
Zobaczymy, jak tam się grzała jeszcze nie na krosie. No nie, jakieś ciężarówki, ale to też jest spoko. Znaczy ja nic nie robiłem, nie? Dawaj, jedź. Już jadę! Gdzie my jesteśmy? Jakieś... Mi to wygląda na... Um, Wietnam. Na pewno. Na pewno. Czas pokaże. Tak, zapraszam prawa autorskie. Nie mam nic przeciwko. I... Bip. Zobaczymy sobie piękną animację. Jo, ale ja bym to dużo tu jedawał. A ja ranga druga. Ile hajsu, jo! Po zdobyciu tej się rangę kierowcy. Każda ranga zdaje opcję zakupu tylko pokazania ranga profilu kierowcy. No! No tak, tak, tak. Pro. Jesteśmy w Michi... Jesteśmy w Michigan. Trzyma na płynność. Zakończone osiemdziesiąt dziewięć? siedem, cztery. Sesja. Druga modyfikacja. Wykonany bierze obserwacji. Nie chciałem tego widzieć. No to teraz wygląda pięknie. Jak, star jak za starych dobrych czasów. Można opuścić półwysep i pojechać do garażu. Rozgląda się z nowym kontraktem. Okej. O, tam jest jakiś gaz, ale nas to nie obchodzi. To jest garaże. Jestem praworęcznym. Więc jak to jest rozwidlenie, to ja wybieram lewo. Wiem, to ma sens. Postępy. Podróż każdego kontraktu otrzymasz pieniądze i punkty doświadczenia. Każdy odkryty wyżej obserwacji zbiera punkty doświadczenia. P B pozwalają pokazać nowe rangi. Kierowcy e, potrzebne do kierowcy, rangi kierowcy potrzebne do odblokowania nowych pojazdów i modyfikacji.
Kurczę, nie zdążyłem przeczytać. Myślałem, a dobra, to już tam. O. No jest garaż. Do garażu. Chwila, poka mi, czy to był taki półwysep. Um, no, tu mogłeś se jechać, tu, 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 jakoś tu. Nie, był taki półwysep. Tu jeszcze jest, o, to to jest miasto na półwyspie, a tu masz normalnie garaż, firmy. Co ja to nie będzie tu? Dobra, idziemy przez tunel, bo to wygląda, jakby był tunel. A to jest ten wasz cały tunel? Chyba nie to powinno jechać, ale trudno. Raz się żyje. O Boże, dzisiaj to stanie. O! Autko, blum blum. A co to garaż? Ja sobie pierwszy garaż. Czym się polega ta gra? Eksploruj mapę, odkrywaj wieże obserwacyjne, zreali- realizuj kontra kontrakty, zdobywaj nagrody i znajduj garaże. Gdy ulepszysz swoje pojazdy, gdzie ulepszysz swoje pojazdy lub nowe? Weźmy do środka. Spadaj, ja tu mam autko! O, to... Nie, to sprzęgło, to sprzęgło. E, modyfikacja, bla bla bla. No i kurczę, ja nie, jak ja mogę go ściągnąć? Osiemka. Trakt wykonany. O! Dziękuję. Czekajcie, bo ja chcę go jakoś tu zaciągnąć. Dobra, trudno. Przenieść do garażu. Cyk, cyk. Garaż, bla bla bla, bla bla bla. Um, Pojedź Alaski ukończ samochód. Ok, mapa ogólna. Alaska.
Port Północny, Alaska, U S A! Wow! M. Podróżowanie, bla, bla, bla. Czekaj. O! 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 Alaska, witaj na Alasce. Znasz już podstawę rozgrywki, więc się zgarnij jakiś kontrakt, zbądź kilku pasów, kup sobie no, lub kup no, albo kup nowy. I wyrusza na spotkanie z dziką przyrodą. Kontrakty są trudniejsze do realizacji z powodu trudnych warunków pogodowych. Jeśli się lepiej przygotować, rusz Alaskę później. Sprawdzaj niezbędne tereny, oceniaj wieżę obserwacyjną i wykonaj kontrakt za pomocą mapki. Ok. No. Nie, nie. Ja chyba sobie pójdę na Mich-, Michigan. No, pójdę do mojego Chevroleta. Pojedziemy sobie do tamtej wieży obserwacyjnej. O, przecież jest U S A, bo ty się tu nie zwróciłem uwagi. Serio. O, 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 silnik zgasił. A, no to silnik. Dobra, ym. Ja tu mam sprzęgiełko, spoko. Tu mam wieczór. Jakie są światła? O, wyciągarka. Nie przyda mi się teraz. No, cyk, cyk i jedziemy. O, ja, ja nie skręcam. O, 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 a! Uff. Było blisko. Prawda? Dobra, teraz powinno... Weź się schowaj, bo mi przeszkadza to. O. Mm, R K. A.
Kurczę, to już trzeba to lepiej przymocować następny raz. Czyli jutro nagr... Jutro jest wtorek. To jutro nagrywam, znaczy no, nagrywam to w poniedziałek, więc pisałem to we wtorek. We wtorek nagrywam do środę. W środę nagrywam do czwartek. W czwartek nagrywam do piątek. Okej. Kurczę, a dobra. Włącz mi te światła. Pół. Nie wiem, może tutaj prawo? Nope. Następne prawo. Dlaczego? Bo tak mogę. A chyba coś widziałem. O, jasno, wieża obserwacyjna. Ale to już jest... O kurczę, ja bardziej się tego przecież nie da. O, kontrakt. Bye bye. W sumie będziemy chyba kończyć. Papa, niestety jestem na poboczu. I co, papa? Nie to tylko. Papa.